Cześć wszystkim, to znowu my, Ciężki Bodek i dzisiaj Marcin Szczepanik, popularny Goro. Drużyna LXT Poltank. Goro, my się znamy już ile? Z 15 lat dobrych będzie, co?
Może i więcej.
Może i nawet więcej. Uczyliśmy się razem w jednej szkole, pamiętam. Tutaj mogę od razu zapowiedzieć, że tutaj na pewno dzisiaj nie będzie słabego wyniku, bo kolega w piłkę grać potrafi. Mam nadzieję, że to udowodni, Goro, tak?
Zobaczymy.
Życzę Ci powodzenia.
Dziękuję.
Jedziemy. Pierwsza konkurencja. Marcin, gotowy?
Kiedyś na hali mnie zabijał, no.
O, poszło boczkiem. Na mięciutko. Trzecia, czy on nas zaskoczy? Czy nas zaskoczy? Powtarzalność. Powtarzalność to się chwali. Pyta, który róg, to ciężki. On z tobą igra. Ależ to miał na łapie. Ciężki. Ja liczę na ciebie.
No kurde, ciężko wyczuć.
No, nie byle kto strzela, słuchaj. Ale tutaj chciał zaskoczyć. Zaskoczył sam siebie. Gotowy? To jedziemy. Uhuhu. Nie takie proste, co, Marcinku?
I mnie to łatwiej wygląda.
<laughs> Na filmie wszystko łatwiej wygląda. Ale to zmieścił. O Boże, prawa, lewa nie robi różnicy. Perfekto.
Marcin, konkurencja numer 4. Rzuty rożne, 25 daje bez odbicia do bramy, 10 z odbiciem. Jakby co, dobijam za punkcik.
Okej.
Punkcik ma.
To może trzy będą.
Daj Boże! Weszła! War sprawdzony, piłka w sieci. Marcin, 5 poprzeczek, jedna po drugiej.
Poprzeczek?
Poprzeczek.
No dobra.
Jedna jest. Jest słupek.
Jeszcze?
Dam 5. Nie było źle, nie było też najlepiej, tak? Marcin, kolejna konkurencja Laga Eksperta. Tam jest ciężki, mała brameczka za 50. Bez odbicia 25, z odbiciem jednym 10, z kilkoma 5. Jak trafisz w ciężkiego bez odbicia, to daje tyle, ile on waży. Pasuje?
Ponad stówę.
<laughs> Słuchaj, wczoraj też bronił, więc może dzisiaj jest poniżej. Gotowy?
Gotowy.
Niestety. Goro, 6 konkurencji za nami.
Tak jest.
Przed tą siódmą. Daję zawsze się troszkę zrelaksować moim gościom, z tego względu, bo tam jest, wiesz, gość taki, który jest nieprzyjemny, nie? Mam tutaj do ciebie takie pytanko od twoich kolegów. Chcieli ci zadać. Powiem ci, że bardzo ciekawe, jak oglądałem. Tylko muszę wejść w swój notatnik.
Cześć, Goro.
Siema.
Goro, człowiek zagadka, człowiek misterium w naszej drużynie. Zadamy tutaj dwa pytania, może uda nam się go trochę lepiej poznać. Moje pierwsze pytanie jest takie, dlaczego Goro, jak grasz, to nigdy nie grasz w klubowych spodenkach, tylko masz takie swoje dresowe?
A ja zadam drugie pytanie, czemu Kojak ma więcej bramek strzelonych od ciebie i czy nie czujesz się zagrożony utratą miejsca w podstawowym składzie?
Bo mam 3 razy XL. Niestety muszę grać z tyłu, bo nie ma połowy obrońców.
No i czekamy na odpowiedzi. Dzięki.
Wyjaśnione pytanko.
A spodenki mam 3 razy XL, to nie.
<laughs> Czyli po prostu tak zwane worki.
Tak jest.
Wszystko wyjaśnione.
Marcin, 3 rzuty wolne. Zasad chyba wyjaśniać nie muszę, powiem Ci tylko, że jak trafiasz rudego w mazak, to 7,5 punktu płacę. Jak za prezydenta prawie.
To słyszałem, gotowy.
Gotowy? No pięknie! O to już mi się chwali od razu.
Było tam po poprzeczki od niego.
To ile byś chciał?
Ile dasz?
Ile byś chciał? Tak na pół?
Na pół. 3,5, tak? 4.
Dam 2,5. Goro, 30 sekund, piłka w górze, jesteś gotowy? 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1 i góra, Goro! Tak jest! Ja to może kiedyś w końcu skończę! Za Podlaski ZPN sobie dam nawet +1.
Sobie?
Sobie! Czyli dla Gora.
Pan Sławomir Kopczewski nie będzie zadowolony.
Marcin, ostatnia konkurencja, kopnięcie łosia. Powiem Ci, że nie ma na tutaj twardzieli na tą konkurencję.
Wiem.
Warunki nam dzisiaj w ogóle tutaj nie sprzyjają do tego, ale mi się wydaje, że Ty sobie z tym super poradzisz. 10 pompeczek, 10 obkrętów. Gotowy?
I gaz.
Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Poszedł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I poszedł Goro, poszedł, ale poszedł, ale on poszedł! I jest brameczka!
O, panie.
Panie Marcinie, jak jest?
Jakim samolotem?
Ale ogólnie wszystko w porządku? Czy otwierać łazienkę?
A! Nie, Boże.
<laughs>
Chwila tylko.
Proszę Państwa, Marcin Szczepanik. Marcin, widzę, że troszkę się podmęczyłeś, że tak powiem. Jak konkurencja u nas?
Ciężkie.
Nie takie proste, nie?
Tak jest.
Tak jak mówiłeś, to w telewizji wygląda to troszkę łatwiej.
Rożne są ciężkie.
Rożne są ciężkie, a powiedz, jak jest ciężki?
Ciężkie.
A wagowo.
Wagowo ciężki, skuteczny.
Tak to kurde.
I skuteczny w obronie, to najważniejsze. Słuchajcie, kończymy ten odcinek, bo zaczyna nam kapać deszcz. Mam nadzieję, że byliście zadowoleni. To, co pokazał dzisiaj Marcin. Ja na przykład jestem zadowolony.
Klasa. Bez szans.
Dziękuję, Marcinie, za przybycie.
Dziękuję.
Bez szans.
Wszystkiego dobrego, do następnego. Trzymajcie się, hej.
Siema.